Miasto odchodzi, odchodzą języki, litery, napisy, menory i mezury, odchodzą macewy i fragmenty macew, odchodzą zwoje tory, ich nadpalone strzępy, odchodzą książki, gazety, szyldy, plakaty, pocztówki i listy. Odchodzą zamki, klucze, gwoździe, zawiasy, rynny, wiadra i miski, widelce, łyżki, noże, nożyce i igły. Odchodzą kawałki cegieł, kamienie z ulicy. Nie ma już dzbanków, kubków i talerzy. Odchodzą ubrania, wieszaki, szafy, kredensy, stoły, lustra. Nie ma złota i srebra, obrusów, serwetek, makatek, pościeli, pierzyn puchowych, poduszek, kufrów i walizek. Odchodzą sklepy, sodówki, kantory, stragany, jatki, piekarnie. Odchodzą mieszkania, pokoje i kuchnie, strychy, piwnice i klatki schodowe, podwórka, bramy, komórki, oficyny. Odchodzą nieodkryte kryjówki w piecach, ścianach i pod podłogą, na strychach i w piwnicach, za szafą, w szafie. Odchodzą zabawki, lalki, pajace, odchodzą buty, jarmułki, hałaty, koszule, sukienki, perkale, peruki i okulary. Odchodzą skrzypce, trąbki, klarnety, odchodzą psy, koty kwia- i kwiatki, odchodzą konie, furmanki, woźnice. Odchodzą drzwi i okna z żydowskich mieszkań. Odchodzi fotograf, jego aparat, kuwety, naczynia. Odchodzą fotografie, a na nich ludzie w grupach i pojedynczo. I w tle, i w tle, w ruchu i bez ruchu. W studio, w parku i na ulicy, młodzi i starzy, biedni, bogaci, kobiety, mężczyźni, dzieci. Letnicy, żołnierze, urzędnicy, adwokaci, lekarze, zakochani, smutni, weseli, nauczyciele, szewcy, krawcy, kuśnierze, rzeźnicy i piekarze, handlarze i tragarze, nosiwodzi i szklarze, muzycy, rabini, hasydzi, szamesi, komuniści, socjaliści, bundowcy i syjoniści, pochody i wiece, przechodnie i gapie, odchodzą żywi, umarli, całe rodziny. Idzie Matuka, Aaron, Berek i Mojżesz, Moszek i Rachela, Jakub, Mordechaj, Szlomo, Szmul i Abraham, Mordko, Icek i Izrael, Hersz, Nuta, Jankiel. Wchodzą w powietrze, gra muzyka, odchodzą nazwiska, adresy i daty, nazwy ulic, Browarna, Nowa, Lubartowska, Wodopojna, Mostowa, Błotniki, Jateczna, Krawiecka, Krzywa, Nadstawna, Niska, Okulna, Podzamcze i Zamkowa. Szeroka, wąska, dawna, Zaułek Wieniawski, Rynek Wieniawski, Wieniawa. Odchodzą domy i ulice, odchodzi miasto. Odchodzą